Ale to miejsce było fajne. Znaczy zwykłe, ale można było się umyć, przebrać normalnie, naładować sobie kamerę i telefon i nawet Wi-Fi w recepcji było. Niewyobrażalne rzeczy, jak mi to poprawiło humor. A dzisiaj ostatnie tylko dwieście kilometrów do Lusaki, więc tyle co nic. No, tak sobie można podróżować. W sumie cała droga od granicy aż do tutaj, póki co, kosztowała mnie mniej niż ten jeden melanż w Nakonde, <laughs> który też nie był jakoś bardzo drogi swoją, dro- swoją drogą, drogi swoją drogą. Może to nie jest jakoś nie wiadomo jak fascynujące, ale znalazłem fantę jabłkową. Smakuje tak jak Lift, kiedyś takie były napoje u nas. Pierwsza próba nieudana, ale dopiero tu przyszedłem i zobaczymy, ile to potrwa. I po dwudziestu pięciu minutach udało się złapać panów policjantów zambijskich.
Mpangira bed ampangira ambo kushupa napanga lelo. Pele ninkwata bacho.
I wracamy do naszego ulubionego środka transportu. On jedzie do Namibii, a mnie niestety tam nie po drodze jeszcze tym razem. I po niecałych czterech godzinkach przeprawy witamy w Lusace. Niestety troszkę kropi deszcz. Och nie! Jakż ja będę spacerował po tym pięknym mieście. Architektura w stylu późno apokaliptycznym. Kurczę, duże to miasto, a ja odnoszę wrażenie, że nie chce mi się sześć i pół kilometra dymać piechotą. Trzeba będzie wypróbować miejscową komunikację publiczną. Chuj wie co gorsze. <laughs> No nie do wiary, trafił mi się prawie pusty.
Hello?
Co za dzień.
Eh, naza chat.
Odnoszę póki co wrażenie, może mylne, że mimo wszystko jednak ta Lusaka stoi na trochę wyższym poziomie cywilizacyjnym niż miasta w Tanzanii. Bo na przykład taki chodnik, tutaj jakieś centrum handlowe, nowo wybudowany wiadukt. W Dar es Salaam czegoś takiego się nie znajdzie, tylko chlew i domki z blachy. Ponadto, żeby w autobusie ludzie ustępowali sobie miejsca, jechał zatrzymując się na przystankach, to też jest pewna nowość w ostatnich tygodniach mojego życia. Dojechałem. Jeśli by się ktoś zastanawiał, ile taka przyjemność może kosztować, już spieszę z odpowiedzią. Ze śniadaniem, pobytem tutaj, dziewięć dolarów. Tak. Warto było. <laughs> No i tak sobie siedzę nad basenikiem. I wcale nie jest tak, że to jest kolejny dzień. To jest ciągle ten sam. To nieprawda, że wczoraj poszedłem po szlugi i skończyłem na melanżu. I tak się kończy wyjście po papierosy, oczywiście. Oczywiście bez kamery. A ten gagatek mnie wziął, kurwa, żebyśmy na zakupy poszli. Nie, nie. To jest ciągle ten sam dzień. Okej? No. To jak już się umówiliśmy, to co? Skoro do wielkiego świata dojechałem, to wypadałoby jakoś się ogarnąć i zacząć przypominać człowieka, a nie małpę. I w tym celu trzeba zlokalizować jakiś zakład fryzjerski, bo niestety do tanzańskich jakoś nie miałem zaufania. A tutaj? Kto wie? Ale dobra. Póki co są rzeczy ważne i ważniejsze.
Park Łodzi już dwa do zera. Pirulo. Ale źle to piłkę przyjął Dominguez. Tanżyna na...
Dobra, teraz szybka akcja, bo jest przerwa. Ja mam piętnaście minut, żeby się wyrobić.
No i tutaj to jest elegancio, a nie jak w Tanzanii. Buda jakaś z blachy i gówna i chłop brzytwą tnie ludzi z kiepem jeszcze w gębie zazwyczaj. Coś niesamowitego. Tutaj? Nie do wiary. Nie dość, że znalazłem fryzjera normalnego, jak w Europie, albo i lepszego. Zapłaciłem dwie dychy, jeszcze skoczyłem do centrum handlowego po zakupy i prawdopodobnie zdążę na drugą połowę. To jest kurwa nie do wiary. W Tanzanii coś takiego to by było abstrakcją. Równie dobrze mógłbym próbować w przerwie wyskoczyć na księżyc i z powrotem. Podoba mi się ten kraj, kurczę. Jak wiele tu kontrastów. No dobra. Czas ochłonąć trochę z tych sportowych emocji. A później pójdziemy na spacer w jedno ciekawe miejsce. Ach. Kurwa, głęboko tu. Wiedzieliście, że ważki się pieprzą w locie? Obiecałem ciekawe miejsce. No i przyszedłem tutaj. Kurczę, myślałem, że to jest jakiś wielki targ, bo był reklamowany jako e, wielki e, targ miejscowego rękodzieła, uruchamiany w niedzielę i weekendy. Się spodziewałem, że spędzę tu z dwie godziny, a tu paru murzynów sprzedaje kilka misek. Bida z nędzą, ale może coś kupimy. Nie wiem. Skoro market okazał się taki, jak się okazał, to chodźmy zobaczyć, jak teraz wygląda życie na mieście. Ja bym chciał, żeby moja Lusaka rosła, żeby miała wspaniałe pałace, zielone, piękne ogrody i w ogóle, żeby był wielki ruch, wielki handel, wielki pieniądz.
To co, może na początek wypadałoby coś zjeść, ale gdzie by tu pójść? Do indyjskiej knajpy, chińskiej, do pizzerii, może fast fooda, może jakiejś lokalnej? Czy tylko ja dostrzegam pewne różnice między Zambią a Tanzanią? Ja pierdolę! Ale to jest dobre. I tak wygląda właśnie życie nocne. Proszę was, w Zambii pięć minut temu przyszedłem. Zmieniamy lokal. <laughs> Zmieniamy lokal. Nie ukrywajmy, że w tego typu operacjach mam pewną wrodzoną przewagę <laughs> nad, nad spoconymi grubasami ze Stanów oraz miejscowymi. Jest dwadzieścia trzy stopnie w nocy, a te z zimna umierają. Zapewne każdy, kto ukończył dwudziesty piąty rok życia, zdaje sobie sprawę, że najgorszym na świecie uczuciem jest kac. Od wieków ludzkość zadawała sobie pytanie, czy tej straszliwej przypadłości można jakkolwiek zaradzić. Sprawdźmy. No, jest trochę lepiej. No i co? Okazuje się, że kac może być całkiem zajebisty.
I tą sensacją kończymy dzisiejszy program. Do zobaczenia, dobranoc. I teraz powinna wjechać muzyka z Top Gear. <laughs> Nie zabij się.
No, I can't.
Jeśli Ci się podobało i chciałbyś jakoś dopomóc w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza na pewno wydatnie w tym pomogą. A jeśli Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki, które już wkrótce. Może zmienisz zdanie.